Siemanko kochani, witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj zapraszam Was na odcinek, w którym przetestujemy sobie kilka ciekawostek z Sheglam. Zamówiłam je przy okazji, ponieważ przede wszystkim chciałam zamówić tę falownicę z Sheglam. Tak jak wiecie, testowałam już lokówkę, która kosztowała około stówki, to też kosztowało około stówki, widziałam na TikToku i jestem bardzo ciekawa, jak będzie to falować włosy, przetestuję to po nagraniach. Tę rolkę będziecie mogli obejrzeć u mnie na moim Instagramie, a tutaj przetestujemy sobie kilka kosmetyków, takich ciekawostek, których jeszcze nie testowałam. Jest na przykład taki wodny puder, który chyba jako pierwszy w historii mojego życia ma w ogóle jakąkolwiek szansę na dobre działanie, bo nie jest żółty, jest to taki różowawy puder, który powinien nie oksydować, przynajmniej tak mi się wydaje, bo taki efekt dawał na grzbiecie dłoni. Mam oczywiście też inne kosmetyki, także jeżeli jesteście ciekawi, co z tego powstanie, to koniecznie ze mną zostańcie. Zaczynamy! I makijaż zaczniemy sobie od podkładu. Całe szczęście na Sheglam nie trzeba kupować pełnowymiarowej buteleczki. Można kupić testery kolorów i właśnie z nich sobie dzisiaj skorzystam. To fajne rozwiązanie, bo nie trzeba kupować w ciemno. I tutaj mam próbki podkładu Dew and Tone Skin Tint z S P F dwadzieścia. W środku prezentuje się tak, więc od razu widać, z jakimi kolorami mamy tutaj do czynienia. Ja uważam, że w sklepach internetowych powinny być takie próbki różnych podkładów. Dajcie znać, co o tym myślicie, ale ja uważam, że to super pomysł. I tak sobie przymierzając te kolory, wydaje mi się, że ten będzie dla mnie idealny i to jest piątka. I wiecie, ta próbka nie jest największa na świecie, także mam nadzieję, że tego koloru mi wystarczy. Jeśli nie, to sobie dołożę jeszcze troszkę innego. I wydaje się być idealny. Zobaczcie, bo ja mam troszkę zaczerwienioną jakby skórę, mam też piegi. Na kiedy go nakładam, to się wszystko wyrównuje i zaczyna scalać tutaj z odcieniem na przykład mojego czoła. I najpierw rozłożę sobie tę próbeczkę palcem. I zaczynam doklepywać gąbeczką. Krycie określiłabym jako lekkie w kierunku średniego. Jest wyrównujące koloryt, tak jak widzicie, no bo ten odcień podkładu faktycznie jakby przenika się w moją skórę, ale nie przykrywa moich piegów na przykład. Bardziej skupia się tutaj ten pigment na neutralizowaniu właśnie takich zaczerwienień, które mam na policzkach. I jeszcze dołożę sobie tutaj tego krycia, bo wbrew pozorom tej próbki wcale nie jest tutaj aż tak mało. Śmiało starczy na jedno takie użycie z plusem. Tak jak widzicie, na rzęsach mam doklejone sztuczne rzęsy i to jest model Wispy z Ardell. I tak wygląda ten podkład. Bardzo gładziutko, tak porcelanowo leży na twarzy. Ma też takie świetliste wykończenie, ale bez przesady. Podoba mi się stopień krycia, natomiast pod oczami nałożę sobie odrobinę korektora. I moim korektorem na dziś będzie Huda Beauty. I mam ją tutaj w odcieniu Honey. I na tak przygotowaną podstawę makijażową będę nakładać modelowanie twarzy i zaczniemy sobie od takiego sticku. Jest to bronzer, dokładnie Defense Stick w odcieniu Soft Tan. Jest to odcień w miarę jasny i jeden z najpopularniejszych tam na stronie. O, zobaczcie, on się w ogóle idealnie wtopi i dopasuje do mojego odcienia karnacji. I nie jest wcale aż taki ciepły. Ale było tam do wyboru kilka kolorów, także no po prostu wybrałam ten najbardziej neutralny i też oznaczony jako często wybierany.
Tak na policzku prezentuje się ten bronzer, dosyć subtelnie, ale nie zaszkodził mi, ma idealną konsystencję do rozcierania. Dla mnie mógłby być ciut cieplejszy, ale to dlatego, że tak jak widzicie po moich ramionach mam na sobie resztkę samoopalacza, więc jestem cieplejsza niż zazwyczaj, ale kiedy nie będę mieć na sobie tego samoopalacza, to będzie to kolor w punkt do mnie dopasowany. Przejdźmy do różu, tutaj mamy Glass Glow Blush Stick i wybrałam odcień Stunner. On kojarzy mi się z różami z Pixi Beauty. Wydaje mi się, że był nim inspirowany. Wybrałam sobie odcień właśnie. Co ja za odcień tutaj wybrałam? Tak jak widzicie, zdecydowałam się na taki dosyć ciepły, nawet lekko powiedziałabym brzoskwiniowy ton. Próbuję go zaaplikować na policzek w ten sposób. I oczywiście za chwilę będziemy to rozcierać. Te róże z Pixi właśnie w tej formule są dosyć mocno napigmentowane, ale w tym przypadku, tak jak widzicie, mamy więcej takiego kremu niż takiego soczystego pigmentu. To akurat mi się podoba, bo jest to po prostu bardziej przewidywalne. Ten pigment stopniowo można sobie jeszcze dobudować. I przejdziemy teraz do jednego moim zdaniem z ciekawszych produktów tego testu, czyli do wodnego pudru. To jest dosłownie Hydro Touch Refreshing Setting Powder. W środku prezentuje się tak, jest zabezpieczone takim wieczkiem zamknięciem, a wnętrze wygląda tak, czyli zaskakująco, ponieważ zazwyczaj tego typu pudry no, mają beżowy odcień, a na twarzy wypadają pomarańczowo. Także jestem ciekawa, jak to będzie w tym przypadku. Użyję puszku z Huda Beauty i aplikujemy. Jak można było się spodziewać, i jest mokry w odczuciu. Nie wiem tylko, czy taka metoda aplikacji puszkiem będzie tutaj dobra, bo trochę się ten puszek stempluje mi na twarzy przez to, że podkład staje się bardziej mokry przez ten puder i ten puder paruje, w pewnym momencie staje się już matowy. Zdecydowanie w tym przypadku muszę użyć pędzla. Ogromny plus za to, że tutaj się nic nie przyciemnia, ale obawiam się, że on może dawać dosyć mocno matowy efekt, taki wręcz ściągający, bo już mam takie odczucie. I zazwyczaj przy takich mokrych pudrach ja mam poczucie większego ściągnięcia później. Pod oczy skorzystam z mniejszego pędzelka mm, i pod oczami to wygląda dosyć sucho, kurczę. Robi się taki sucharek. Co mogę powiedzieć na temat tego pudru? Ja chyba fanką takiego wykończenia nadal nie zostanę, natomiast działa on lepiej niż zazwyczaj tego typu pudry, dlatego że przede wszystkim nie zmienia odcienia mojej twarzy, nie przyciemnia tego odcienia. No ale jeśli chodzi o to wykończenie takie dosyć suche w odczuciu, to nie jest mój vibe. Dla mnie jest to za suche, mało też przewidywalne, dlatego że ten puder potrafi tworzyć takie lekkie, suchawe smugi na twarzy, właśnie przez to, że coś tam idzie nie do końca po drodze z podkładem, więc niby ten makijaż został ładnie utrwalony, ale gdzieniegdzie mam wrażenie, że powstała taka tekstura z tego pudru. Bronzer i róż za nami, także teraz pora na rozświetlacz, tym razem w formie takiej prasowanej i to jest Glowchi Bouncy Highlighter w odcieniu Custard. I też w tym przypadku wybrałam jeden z popularniejszych odcieni.
Uuu, bardzo ładny rozświetlacz, chociaż on w sobie ma więcej takiej drobinkowej drobinki niż perły. Także jest to taki strukturyzowany rozświetlacz, który na policzku nie wygląda jak gładka tafla. Bardziej jest to taka tafla wynikająca z nałożenia na siebie większych drobinek. Także jeżeli szukacie gładkiego efektu, to nie do końca może Wam się sprawdzić, ale to, co mi się bardzo w nim podoba, to fakt, że mnie nie przyciemnia. No i te drobinki wyglądają ciekawie. To nie wygląda, wiecie, tak płasko, błyszcząco, jak zbroja, tylko widać, że tutaj są takie mikrodrobineczki, które się na siebie nakładają. I moim osobiście zdaniem wygląda to nawet ciekawiej niż takie, wiecie, po prostu płaskie, odbijające lustro. Makijaż twarzy skończyłam. Zajęło mi to naprawdę kilka chwil, także przejdźmy do makijażu oczu. Najpierw zajmiemy się brwiami. Ja brwi pokryłam sobie kredką z N Y X-a, natomiast teraz zaaplikujemy na nie żel. I to jest taki żel z Sheglam z ciekawą końcóweczką. Zobaczcie, co tutaj mamy. Jest to Brow Breakdown Brow Gel. Ja chyba powinnam to nacisnąć. Sprawdźmy, czy ma to w ogóle jakikolwiek sens. O, powiem Wam, że ta szczoteczka z pozoru nijaka, no to tutaj na brwiach całkiem nieźle radzi sobie z wyczesaniem przynajmniej tych przednich włosków, ale jak to będzie z dalszymi? Na pewno nie jest to niemożliwe, żeby, wiecie, ułożyć sobie brew tak jak chcecie. No może bez takiej totalnej precyzji, jeżeli potrzebujecie każdego włoska ułożonego w danym kierunku i jesteście bardzo w tym wytrwali, żeby brwi wyczesywać i wyczesywać, aż będą ułożone w idealnym kierunku, no to tutaj może ta szczoteczka Was nie usatysfakcjonować, ale sama konsystencja żelu jest taka w punkt, bo czuję, że on od razu zastyga, jest dosyć mokry, ale właśnie zastygający, więc mogę sobie tymi brwiami manipulować na tyle, na ile potrzebuję. Jeśli chodzi o moje potrzeby, to wydaje mi się, że zostaną zaspokojone. Oczywiście wszystko zależy jeszcze od tego, w jakim stopniu będzie to utrwalać w ciągu dnia. Brwi gotowe i słuchajcie, mam wrażenie, że one się utrwaliły tutaj na mur, beton. Jeszcze są takie na samym końcu delikatnie lepkie, ale są też takie wklejone w moją twarz, także jestem dobrej myśli, ale oczywiście to sprawdzimy. Przejdźmy do makijażu oczu. Tutaj mam dosyć kolorową paletkę i jest to Sheglam Thin Within Palette. Tak, słuchajcie, wygląda to w środku. Także jestem ciekawa jak z pigmentem. Zaczniemy sobie od tego fioletu. Zbuduję sobie najpierw zewnętrzny kącik. Na powiekach mam jedynie korektor z Hudy. Powiem Wam, że jak na taki fioletowy cień, to on tutaj ma bardziej pastelowy odcień. Nawet to nie jest kwestia tego, że wygląda na słabo napigmentowany, tylko po prostu daje pastelowy efekt. Jestem w stanie go sobie dobudowywać, bo tutaj na przykład w zewnętrznym kąciku zwiększyłam intensywność i roztarłam dalej. No róż ma zdecydowanie mocniejszy pigment, nawet na moje oko za mocny, bo się, słuchajcie, przykleja jak szalony. Bardzo ładnie też łączy się z tym fioletem. Tutaj w tej palecie mam jeszcze taki ciemny fiolet, którym wzmocnię sobie zewnętrzny kącik. W ogóle na razie działam nawet na jednym pędzlu. I ta praca z cieniami jest naprawdę banalnie prosta. O, i ten fiolet już ma znacznie większą moc. Niewiele go trzeba, żeby wzmocnić zewnętrzny kącik. Nawet myślę, że kreski można by nim zrobić. Dolną powiekę chyba też potraktuję tym fioletem.
Bardzo przyjemnie jak do tej pory pracuje mi się z tymi cieniami, aż jestem w szoku. Mam teraz ochotę skorzystać z któregoś z brokatów i może padnie na ten. Zaaplikuję go po prostu na palec i przejdziemy do powieki. O, jak ładnie wielowymiarowo to wygląda! Bo te drobinki mienią się też na różne kolory, jak taka rybia łuska. Wewnętrzny kącik potraktuję sobie rozświetlaczem. Makijaż oczu gotowy, w międzyczasie jeszcze nałożyłam białą kredkę na linii wodnej i wytuszowałam dolne rzęsy. A w temacie ust mam tutaj takie dwa produkty. Jeden z nich to konturówka Stain oraz po prostu tint. I zacznę od tej konturówki w formie stainu. Ja mam ją w odcieniu Pinky Promise. I obrysuję nią sobie usta. To jest taki produkt chyba peel off, tak mi się wydaje, ale jeszcze się upewnię. Tak, dokładnie, to będziemy musieli zaraz zrywać. Na razie ten kolor mnie przeraża. Postaram się nałożyć taką trochę grubszą warstwę, żeby łatwo było mi to później zedrzeć. I muszę teraz odczekać kilka chwil. Dobra, moi drodzy, minęło kilka minut i już zacznę to zrywać. Chociaż nie wiem, czy to w pełni zastygło, ale nie mam czasu dłużej w tym siedzieć. Okej. Po zerwaniu już kolor nie jest taki przerażający. Muszę oczyścić usta z tych farfocli. Okej, moi drodzy, moim zdaniem wygląda to naprawdę całkiem nieźle, ale przejdźmy jeszcze do tintu, bo chcę wypełnić całe usta. Tak jak wiecie, ja nie lubię takiego efektu po prostu lat dziewięćdziesiątych, konturówki na ustach i niczego więcej. Mm, także przejdziemy do tintu. Tint mam z kolei w odcieniu Cheeky Lip Tint. I tutaj kolor wydaje się być dosyć spójny z tym, co już mam na ustach. Jest trochę bardziej fioletowy w podtonie i nie aż tak mocno napigmentowany, więc chyba nie ucieknę dzisiaj od lat dziewięćdziesiątych. Okej, kochani, makijaż gotowy. Także pora podsumować wszystko, co zadziało się dzisiaj na mojej twarzy. Wybaczcie tutaj jakieś kropki, ale po prostu nie umiem pić jak człowiek kolagenu i się trochę zalałam. W każdym razie, jeśli chodzi o to, co wydarzyło się na mojej twarzy, muszę przyznać, że ten makijaż przebiegł naprawdę bardzo sprawnie. Jest godzina ósma czternaście, także niecała godzinka, makijaż gotowy razem z nagrywaniem. Jeśli chodzi o podkład, o to, jak się prezentuje teraz na twarzy, on w pierwszej chwili, kiedy go aplikowałam, wyglądał bardzo gładko, tak powiedziałabym, że nawet wygładzał pory, ale jednocześnie dawał nawilżone wykończenie. Natomiast w połączeniu z tym pudrem wygląda troszkę sucho. Nie wygląda to jakoś skrajnie źle, natomiast jak gdzieniegdzie widzę takie, wiecie, pudrowe mazy właśnie przez to, że ten puder ma wodną konsystencję i woda połączona z podkładem, no nie zawsze się zgrywa. Tym bardziej, że ta woda szybko odparowuje i szybko staje się ten puder pudrem i tam zachodzi jakaś taka dziwna reakcja, która potrafi tworzyć efekt ciastka. Podoba mi się bardzo modelowanie twarzy, zarówno bronzer, jak i róż, rozświetlacz również ma swój urok. Troszeczkę to zgasło pod pudrem, ale już bardziej tego wzmacniać chyba nie będę. Podoba mi się paleta, w szczególności ten brokatowy cień jak łuska, bo on po prostu zrobił mi ten makijaż. I to będzie taki punkt tego makijażu, który będzie przyciągał spojrzenie. Podobają mi się usta, tak jak Wam powiedziałam, Ta konturówka jest dosyć intensywna w kolorze, ciemniejsza niż sam tint, ale tint, kiedy go nabudowałam, zobaczcie, że też się przyciemnił, też jakby zafarbował usta i nie wygląda to na tak bardzo odklejone w efekcie lat dziewięćdziesiątych, że tylko konturówka, tylko faktycznie te usta wyglądają dosyć jednolicie. Fajnie, że ta tonacja została utrzymana w takiej śliwce, bo jestem dzisiaj też tak ubrana, że tego typu makijaż mi pasuje. Na Waszą uwagę zasługuje, uważam, ten żel do brwi, bo on tutaj naprawdę przykleił mi te włoski do skóry. One są przyklejone do twarzy, więc raczej ruszać się w ciągu dnia nie powinna, ale to sobie sprawdzimy pod koniec dnia. Także do zobaczenia później na ostatecznym podsumowaniu trwałości. Ok, kochani, wracam do Was na podsumowanie po calutkim dniu. Jest dziewiętnasta czterdzieści cztery. Tak prezentuje się makijaż bez poprawek. Na usta nałożyłam jedynie teraz olejek z A A. W ciągu dnia nic nie dokładałam, także tak jak zwykle pozostała mi na ustach tylko delikatnie obrysowana górna część ust. Także to akurat pomińmy i skupmy się na podsumowaniu reszty makijażu, bo muszę przyznać, że utrzymało się to wszystko naprawdę bardzo dobrze. Ja dzisiaj testowałam ten makijaż przez calutki dzień. Był to intensywny dzień, chciałabym zaznaczyć, także tutaj wyzwanie było spore, żeby się dobrze utrzymać i cały też dzień dobrze się w tym makijażu czułam, bo ani mnie nie ściągał, ani nie wyświeciłam się jak latarnia, to znaczy jestem teraz taka świetlista, ale nie przesadnie. Makijaż oczu mi nie podpadał, brokat został na miejscu, mimo tego, że nie korzystałam z żadnego kleju do brokatu, także obawiałam się trochę, że te drobinki po prostu gdzieś osadzą mi się na policzkach. Nic z tych rzeczy. No a tutaj widzicie, mam włosy pofalowane tą falownicą po całym dniu, a jeszcze w międzyczasie padało, także też ten deszcz mnie troszeczkę złapał. Także jestem bardzo zadowolona z tego testu, z tych produktów, włącznie z falownicą, z której będę korzystać, bo daje taki nietypowy efekt. Te loki, a właściwie fale nie są takie sztuczne, nie są takie jak skarbownicy, tylko wyglądają naprawdę jak beach waves, także jestem mega zadowolona. Koniecznie dajcie mi znać, co Wy uważacie na ten temat, jak Wam się spodobał ten makijaż i jak podoba Wam się efekt po falownicy. Jeżeli chcecie zobaczyć ją z bliska na teście, to serdecznie zapraszam Was na mój Instagram. Tymczasem żegnam się z Wami, ściskam i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Buziolki, pa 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 pa.